Nie! Chwila, chwila, myśleliście, że to koniec? Ile razy mówimy tak, a czujemy nie?
Bo boimy się, że ktoś się obrazi lub przestanie nas lubić.
Halo?
Hej, mogłabyś mi pomóc w prezentacji?
Okej.
Hej, mogłabyś mi pomóc w prezentacji?
Halo? Nie, sorry, nie mam dzisiaj czasu. Co on myśli, że ja nie mam innego życia, tylko praca? Co on myśli, że ja nie mam innego życia, tylko praca?
Dzień dobry, zbieramy na chorą dziewczynkę.
Proszę.
Dziękuję.
Dzień dobry, zbieramy na chorą dziewczynkę.
Przepraszam, też jestem chora i sama potrzebuję.
Asertywność to mówienie nie wtedy, gdy to potrzebne, by móc szczerze powiedzieć tak, wtedy, gdy to naprawdę ważne.
Stawianie granic nie niszczy relacji, tylko pomaga im oddychać.